I jeżeli Ty próbowałaś kiedykolwiek schudnąć i te próby były nieskuteczne, albo nawet osiągnęłaś efekt, ale on był krótkoterminowy, to być może odnajdziesz się w tych rzeczach, w tych historiach, o których będę mówiła.
Witaj w podcaście Fit Strategia o zdrowym stylu życia, zmianie nawyków, skutecznym odchudzaniu bez diet i spiny, pewności siebie i rozwoju w zgodzie ze sobą. Ja nazywam się Barbara Janysek, jestem doradcą żywieniowym, psychodietetykiem, coachem i trenerem umiejętności psychospołecznych. W tym podcaście dzielę się z Tobą wiedzą, inspiracją i doświadczeniem, które zdobywam od lat w pracy z innymi. Zapraszam bardzo serdecznie.
Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu. I dzisiaj chcę poruszyć bardzo ważny temat, który wiąże się z efektywnością i skutecznością naszych starań w kontekście odchudzania. Będziemy dotykać trochę nastawienia, chociaż sam temat nastawienia jest bardzo szeroki i mogłabym o nim mówić niesamowicie długo i składa się z bardzo wielu wątków, ale właśnie dzisiaj chcę się skoncentrować na takim jednym, który z mojego doświadczenia wręcz warunkuje bardzo często to, czy osiągniemy efekty, na jakich nam zależy. I jeżeli Ty próbowałaś kiedykolwiek schudnąć i te próby były nieskuteczne, albo nawet osiągnęłaś efekt, ale on był krótkoterminowy, to być może odnajdziesz się w tych rzeczach, w tych historiach, o których będę mówiła. Także przejdźmy już do konkretów. I teraz zacznę może trochę od końca, że powodem, dla którego nie osiągamy naszych efektów, kiedy chcemy schudnąć albo zmienić nawyki żywieniowe, jest to, że zbyt łatwo się poddajemy. I teraz możesz sobie pomyśleć, no też mi odkrycie, no wiadomo, no jak się poddam, to nie osiągnę efektów. Ale chcę, żebyśmy się wspólnie przyjrzały, z czego właśnie bierze się to, że tak łatwo się poddajemy. Bo o błędach również podczas odchudzania też mogłabym mówić bardzo dużo i być może to też pomysł na jakiś kolejny odcinek. Natomiast dzisiaj prześledzimy sobie taki tok myślowy, który bardzo często pojawia się w głowie osób, które zabierają się za odchudzanie. I dlaczego ja w ogóle mówię, że bardzo często pojawia się w głowie takich osób? Dlatego, że ja na pierwszej konsultacji psychodietetycznej zawsze prowadzę taki pogłębiony wywiad stylu życia z kobietami, ale pytam też po pierwsze, czy występowały już jakieś wcześniejsze próby zmiany i 99% oczywiście, że tak.
No więc jeżeli tak, no to pytam, na czym one polegały, na czym się opierały i jakie były tego efekty i na czym się te próby kończyły. No i co bardzo często się powtarza? Po pierwsze takie przekonanie, że musi być idealnie, że jak już się za coś biorę, to musi być po prostu najlepiej, jak to jest tylko możliwe. Pozornie to się wydaje naprawdę dobra strategia, no bo jeżeli się za coś zabieram, no to powinnam dać z siebie wszystko i robić wszystko, co tylko w mojej mocy. Tylko za tym bardzo często następuje taka presja i przekonanie, że musi być w 100% wszystko zgodnie z planem i zgodnie z założeniem. Jeżeli mam jakąś rozpiskę, to muszę się jej trzymać po prostu co do joty. Nie ma szans na żadne odstępstwa. Często towarzyszy temu lista produktów zakazanych i nakazanych. I nie mam po prostu absolutnie prawa w swoim wyobrażeniu, w swojej głowie sięgnąć po cokolwiek, co nie mieści się na tej liście produktów dozwolonych. I jakiś czas może mi nawet wychodzić. Tydzień, dwa, czasami kilka miesięcy, a czasami tylko kilka dni. Ale następuje taki moment, że sięgnę po coś, co w moim założeniu, w moich planach nie mieści się w tej mojej drodze dbania o figurę, odchudzanie czy zmianę stylu życia. I kiedy mam takie przekonanie, że musi być idealnie, a zrobiłam coś, co idealne nie jest, to lawinowo zaczyna się taki kołowrotek myśli w stylu: znowu się obżarłam, znowu się najadłam, a nie powinnam, jestem słaba, jestem beznadziejna i tak dalej. I takie właśnie często słyszę słowa od kobiet, czy to u mnie w gabinecie, czy na sesjach online. Czyli chcę Ci pokazać przez to, że oczywiście warto o siebie dbać. Jeżeli taka jest Twoja wola i taka Twoja jest potrzeba, to możesz zmieniać styl życia, możesz chcieć się odchudzać, natomiast do niczego dobrego nie prowadzi takie myślenie, że musi być w 100% idealnie. Bo jeżeli nie jest, a życie jest życiem i pojawiają się też sytuacje różne nieprzewidziane. Przeprowadzka, remont, zamknięcie. Ostatni rok bardzo dużo zweryfikował naszych planów, oczekiwań i wyobrażeń, ale nawet nie patrząc na tą sytuację, wyjazdy na urlop, imprezy rodzinne, choroba, choroba własna, choroba kogoś z domowników, operacja kogoś z domowników, odwiedziny u krewnych i tak dalej, to wszystko sprawia, że nie jesteśmy w swojej codziennej rutynie, a w związku z czym nie zawsze jest to możliwe, żeby trzymać się całkowicie swoich założeń. Zresztą tutaj dochodzimy do tego, na czym opierają się te założenia. Często te założenia są dosyć nierealistyczne, ponieważ one zakładają bardzo ograniczoną grupę albo produktów, albo z drugiej strony zakładają, że jakąś całkowicie wyeliminujemy.
No więc jak już mamy takie poczucie, że zjadłam albo się obżarłam, bo takie też słyszę słowa od klientek, no to spada moja motywacja często do dalszej pracy, do dalszych działań. No i takie poczucie, że no nie ma sensu się starać. Znowu udowodniłam sobie, że mi nie wyszło. I właśnie wtedy następuje to poddanie się, o którym dzisiaj Tobie chcę powiedzieć. To też jest ciekawe, że kiedy pytam moje klientki, słuchaj, co byś powiedziała w analogicznej sytuacji twojej naprawdę takiej przyjaciółce, którą uwielbiasz, albo innej osobie, której z serca dobrze życzysz, której naprawdę kibicujesz, dla której chcesz wszystkiego co najlepsze, to co byś jej powiedziała? I okazuje się, no, że takiej przyjaciółce w sytuacji, w której ona chciałaby schudnąć, zmienić styl życia i starała się przez jakiś czas, ale potem nie odżywiała się już przez, nie wiem, godziny, dzień czy tydzień tak dobrze, nie powiedziałybyśmy, słuchaj, jesteś słaba, odpuść sobie, znowu sobie pokazałaś, że nic z tego nie będzie. No nie. Okazuje się, że takiej przyjaciółce bardzo często powiedziałybyśmy, wiesz co, ale zobacz, ile już osiągnęłaś, zobacz, jak się starałaś, przecież zależy ci na tym. No, zastanów się, co sprawiło, że te ostatnie dni nie były takie, jakbyś sobie życzyła. Może byłaś zmęczona, może miałaś za dużo pracy, a może po prostu potrzebujesz odpocząć. Bardzo często jest tak, że dużo większą wyrozumiałość mamy dla innych niż dla samych siebie. Ja dzisiaj chcę Cię zaprosić do tego, żebyś przyjrzała się temu, jak traktujesz siebie. Jeżeli Ty też masz taką tendencję, żeby bardzo mocno oceniać siebie i być bardzo krytyczna, to zastanów się nad tym, przyjrzyj się temu i zastanów się, jakby to było, gdybyś do samej siebie mówiła właśnie tak, jak do takiej najbliższej, najlepszej przyjaciółki. Myślę sobie, i to graniczy u mnie wręcz z pewnością, że byłoby Ci dużo, dużo łatwiej i z dużo większym prawdopodobieństwem trwałabyś w swoich postanowieniach. Często one też byłyby bardziej osadzone na realiach i nie dotyczy to tylko jedzenia, odchudzania, ale też innych obszarów życia. Kolejnym takim elementem, który się z tym wiąże, to jest takie właśnie wpadanie w stare schematy, bo nawet jeżeli jesteś już gdzieś tam dalej ze swoją świadomością i wiesz, że sztywna dieta nie jest najlepszym rozwiązaniem, że dieta rozumiana w kategoriach czasowo ograniczonej kuracji odchudzającej, która opiera się na ścisłych zakazach i nakazach, no nie jest dobra, o czym zresztą nagrałam cały odcinek podcastu. Jest to pierwszy odcinek i podlinkuję go w notatkach, w opisie do tego podcastu.
I wiesz to. I zaczynasz z takim nastawieniem, że chcesz zmienić styl życia, chcesz zmienić nawyki żywieniowe na stałe, krok po kroku. Ale może się też tak zadziać, że będzie Ci wychodziło, będziesz z uważnością wprowadzać te nawyki stopniowo, nie wszystkie naraz, ale nawet jeżeli zaczniesz od 2, 3, co jest dobrym pomysłem, żeby zacząć sobie od takich małych rzeczy. Na początek 1, 2, 3 rzeczy do zmiany i sobie potem nadbudowywujemy kolejne. I Ty już to wiesz i w ten sposób zaczynasz. Ale coś takiego się wydarzy, że nie będziesz ich w ogóle kontynuować przez kilka dni. Albo nawet będziesz kontynuować, ale pojawiłby się gorszy dzień i zjadłabyś za dużo. Nawet za dużo do tego stopnia, że czujesz po prostu się bardzo źle fizycznie. I co się wtedy może zadziać? Mogą się pojawić stare schematy, te stare schematy myślowe, czyli wiem, że dieta nie działa, okej, teraz uwierzyłam w to, że zmiana nawyków, zmiana stylu życia w taki sposób bardziej łagodny zadziała, a jednak nie, jednak nawet to na mnie nie działa. I to myślenie to jest po prostu takie jeszcze majaki tych starych schematów i na to też Cię uczulam. Nawet jeżeli podejdziesz w ten sposób taki bardziej świadomy, którego ja uczę i do którego Ciebie zachęcam i zapraszam, to jeszcze mogą być takie różne sytuacje, z których nie będziesz zadowolona. I wtedy pamiętaj taką jedną rzecz. To, że zjadłaś na przykład ciastko, co w ogóle nie jest problemem. Częściej problemem jest to, że na przykład nadmiernie się objemy, ale wiem, że w przekonaniach wielu osób zjedzenie białej bułki, jednego ciastka, paska albo dwóch czekolady od razu urasta do rangi czegoś złego. A tak nie jest, ponieważ w normalnym, zdrowym stylu życia jest miejsce na wszystko. Jeżeli odżywiamy się na co dzień zdrowo, wartościowo, jemy z różnych grup produktów, dbamy o warzywa, o produkty pełnoziarniste, o dobre źródła białka i tak dalej, i tak dalej, to jeżeli sobie sięgniemy po ciasteczko czy czekoladę, to nie jest nic złego. Większe wyrzuty sumienia, które też nie są dobre i o tym nagrałam drugi odcinek podcastu, też podlinkuję, to te większe wyrzuty sumienia często pojawiają się po takiej sytuacji objedzenia i wtedy mogą te schematy stare dać o sobie znać, o czym powiedziałam, ale wiem, że bywa też, że jedno ciasteczko jest nas w stanie wytrącić z równowagi. Jeżeli u Ciebie też się pojawiają takie myśli, to pamiętaj, że to, że zjadłaś ciasteczko, nie znaczy, że jesteś przypadkiem beznadziejnym, że jesteś słaba, że jesteś obżarciuchem, że jesteś leniwa, że nie masz silnej woli, że nic z Ciebie nie będzie i tu wstaw cokolwiek innego.
To, że zjadłaś ciastko, znaczy to, że zjadłaś ciastko. Kropka. Nic więcej. I gdyby zatrzymać się na tym właśnie przekonaniu, zjadłam ciastko i tyle. I idę dalej. I dalej będę sobie kontynuować te swoje zdrowe nawyki, na przykład 3 albo 5 porcji warzyw dziennie, albo to, żeby pamiętać o piciu, albo to, żeby na przykład więcej się ruszać, albo to, żeby dbać też o białko w codziennym jadłospisie. I właśnie wtedy jesteśmy w stanie osiągnąć nasze efekty, bo się nie poddajemy. Ale jeżeli my damy tym naszym myślom pójść w tą stronę, że o Boże, zjadłam ciastko, znowu się objadłam, bez sensu, a jak już zjadłam jedno, to co za różnica, to już zjem całą paczkę, a od jutra się będę starać. I wtedy dzieje się taki efekt kuli śnieżnej. Nie, zatrzymaj się. To, że zjadłaś ciastko, znaczy to, że zjadłaś ciastko. Punkt. Ja osobiście nie zachęcam do liczenia kalorii, ale czasami warto mieć po prostu taką pewną świadomość, więc po to o tym powiem. Jeżeli zjesz na przykład pasek czekolady, to statystycznie on może zawierać około 100 kalorii. Jeżeli po tym jednym pasku czekolady w ogóle nie będziesz jakby tego rozkminiać, analizować, zjadłaś, miałaś ochotę, to znaczy, że zjesz 100 kalorii z czekolady. Ale jeżeli w ślad za tym paskiem czekolady pójdzie cała ta pętla myśli, że bez sensu, o Boże, nie powinnam, objadłam się i tak dalej, i tak dalej, to co za różnica, to już zjem całą tą tabliczkę, to wtedy zjesz 500. Oczywiście średnią. Średnia tabliczka ma między 500 a 600. Więc zobacz, jest różnica, ale my w tym ferworze myśli jakby tracimy takie trzeźwe myślenie. Dajemy się ponieść tym schematom, tym myślom, temu czarnowictwu. Także to, że zjadłaś pasek czekolady, znaczy, że zjadłaś pasek czekolady, a potem możesz zjeść kolejny swój posiłek zgodnie z założeniem, czy to będzie kanapka z warzywami i nie wiem, z serem, czy to będzie sałatka, czy to będzie zupa, czy to będą ziemniaki z surówką i z mięsem. Cokolwiek masz w planach, to nie musisz tego zmieniać. Oczywiście, jeżeli codziennie będzie wpadać pasek czekolady, paczka chipsów, lód i 3 batoniki, no to wtedy będzie miało to wpływ na nasze efekty. Tak? Ale nie chodzi o to, żeby wpadać ze skrajności w skrajność. A my bardzo często, kiedy chcemy coś zmienić, wchodzimy w tą drugą, że nagle ma być po prostu idealnie. Robimy takie właśnie same sobie presję. I to też się często łączy, taką mam obserwację w ogóle z bardzo wysokimi wymaganiami względem siebie. Bardzo często okazuje się, że Kobiety, które mają tendencję do takich wysokich wymagań w kontekście jedzenia, mają też te wymagania tak w ogóle życiowo, względem siebie, względem bycia jak najlepszą pracownicą, najlepiej idealną pracownicą, idealną matką, idealną panią domu, idealną żoną, idealną córką, idealną przyjaciółką i tak dalej, i tak dalej. I jasne, że warto się starać we wszystkim, co robimy, natomiast takie życie cały czas w bardzo wysokich standardach i nieuwzględnianie swoich potrzeb na przykład, nieuwzględnianie tego, że ja też potrzebuję odpocząć, nieuwzględnianie tego, że doba nie jest z gumy i jednak ma 24 godziny, tylko generuje w nas niepotrzebny stres i frustrację i wcale nie sprawia, że osiągamy więcej efektów. Także to też jest obszar, któremu możesz się przyjrzeć. Ja zawsze mówię, że masz dwie drogi. Jeżeli jesteś w procesie zmiany i starasz się wprowadzać te zdrowe nawyki, robisz to już świadomie i zdarzy się właśnie taki dzień na przykład, że będziesz zestresowana albo zmęczona, albo po prostu coś innego się wydarzy i nawet się objesz i będziesz zła i pojawią się różne czarne myśli, to masz dwa wyjścia. Możesz się poddać, możesz uznać, że wszystko na marne, że generalnie jedna wielka beznadzieja i klapa i po prostu sobie odpuścić. Masz takie prawo, możesz tak wybrać. Jest też druga droga. Możesz uznać, że twój cel jest dla ciebie ważny, zobaczyć, ile już dobrych rzeczy dla siebie zrobiłaś, po prostu zaakceptować, że ten posiłek na przykład był dla ciebie za duży, że nie czujesz się po nim najlepiej i po prostu iść dalej. I jeszcze możesz zastanowić się wtedy, czego potrzebujesz na przyszłość, o co potrzebujesz zadbać, co będzie dla ciebie pomocne, ale po prostu dalej kontynuować. Ja oczywiście zachęcam Cię do tej drugiej drogi, natomiast zawsze wybór jest po Twojej stronie. I do tego wszystkiego oczywiście jest potrzebna uważność, jest potrzebna świadomość, natomiast bardzo chcę, żebyś zastanowiła się nad właśnie swoimi schematami myślowymi i postępowania. Co się dzieje u Ciebie w procesie zmiany, jak to wygląda, czy te rzeczy, o których dzisiaj mówiłam, są w jakiś sposób Ci bliskie. I już właśnie zastanowienie się nad tym i zaakceptowanie faktu, że nie musisz być doskonała, że jesteś w procesie, że jesteś w drodze, jest bardzo uwalniająca i bardzo, bardzo pomocna. I na koniec chcę zakończyć taką myślą, takim pytaniem do Ciebie. Czy styl życia zdrowy, nowy styl życia, który chciałabyś wprowadzić, on ma być dla Ciebie, ma służyć Tobie, Twojemu zdrowiu, samopoczuciu, być może też figurze, czy to Ty masz być porządkowana mu?
Bo jeżeli on ma być dla Ciebie, to pamiętaj, że każdy dzień to nowy dzień, w którym możesz zrobić coś dla siebie. I to wszystko, co robisz, jest właśnie dla Ciebie. I tego Ci życzę, żebyś właśnie o tym pamiętała i z większą wyrozumiałością i łagodnością do siebie podchodziła, bo paradoksalnie to daje więcej energii. Na dzisiaj to tyle. Jestem bardzo ciekawa Twoich refleksji po wysłuchaniu tego odcinka. Będzie mi bardzo miło, jeżeli się nimi podzielisz. Możesz to zrobić na mojej stronie, możesz to zrobić w aplikacji podcastowej. Będzie mi też bardzo miło, jeżeli wystawisz mi opinię. Można to zrobić w Apple Podcast, ale będzie mi też miło, jeżeli odezwiesz się w mediach społecznościowych, czy na Facebooku, czy na Instagramie. I oczywiście, jeżeli uważasz, że ten odcinek był ważny i wartościowy, to proszę, podziel się nim dalej. Możesz go wysłać bezpośrednio do jakiejś osoby, której uważasz, że może się przydać, ale możesz go też udostępnić w swoich mediach społecznościowych. Jeżeli mnie oznaczysz, będzie mi miło, ponieważ będę mogła to zobaczyć. Zawsze takie sygnały są dla mnie niesamowicie miłe i są dla mnie wielką, wielką motywacją do dalszej pracy, do dalszych nagrań. Na dzisiaj to już naprawdę tyle. Dobrego dnia i do usłyszenia kolejnym razem. Cześć!